Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jednostka napędowa QG16D jest przedstawicielem wspólnego japońskiego przemysłu samochodowego firmy Nissan. Potężna jednostka napędowa, przeznaczona głównie do montażu w crossoverach. Charakterystyka techniczna. Silnik QG16D jest następcą serii Nissana. Silnik ten zastąpił G16D. Silnik został opracowany przez Aichi Machine Industry. Żeliwny blok zapewnia maksymalną moc. Nissan Primera z silnikiem QG16D. Układ rozrządu wykorzystuje łańcuch. Istnieje standardowy zestaw technologii. System zmiany fazy dystrybucji gazu na wale dolotowym CVTC, system EGL, do ponownego spalania gazów spalinowych, zmniejszając w ten sposób toksyczność spalin, elektroniczna przepustnica, odbiornik dolotowy z klapami wirowymi i inne mniej znaczące technologie. Nie ma hydrokompensatorów, dlatego konieczne jest okresowe regulowanie luzów zaworowych za pomocą podkładek regulacyjnych. O tym, kiedy należy to zrobić, poinformuje charakterystyczne metaliczne stukanie silnika Almera Classic. Rozważmy główne parametry techniczne jednostki napędowej. Nazwa, charakterystyka, producent, zakład Yokohama, znak QG16D, oznaczenie 1,6 litra lub 1597 cm3, typ wtryskiwacz, moc 109 do 118 km, moment obrotowy 144/4165/4000, paliwo benzyna, układ rozrządu 16 zaworowy, liczba cylindrów 4, zużycie paliwa 7,2 litra, średnica tłoka 76 mm, zużyty olej 5W20 5W30 5W40 5W50 10W30 10W40 10W50 10W60 15W40 15W50 20W20, norma ekologiczna Euro 3 do 4, zasoby 250 plus tysięcy kilometrów, montowany w Nissan Primera, Nissan Almera Classic, Renault Scala, Nissan Sunny Service. Serwisowanie jednostki napędowej odbywa się co 15 tysięcy km przebiegu. Doświadczeni kierowcy zalecają skrócenie interwału serwisowego do 10 tysięcy km. Pozwoli to zachować właściwości silnika i wydłużyć jego żywotność. Serwisowanie jednostki napędowej QG16D. Objętość oleju silnikowego wynosi 2,7 litra, ale do wymiany potrzebne będzie tylko 2,5 litra. Zalecane oleje do wymiany mają następujące oznaczenia: 5W20, 5W30, 5W40, 5W50, 10W30, 10W40, 10W50, 10W60, 15W40, 15W50 i 20W20. Usterki i naprawy. Silnik QG16D jest dość niezawodny, ale ma też szereg problemów, których nie da się uniknąć. Rozważmy główne usterki występujące w procesie eksploatacji silnika. Naprawa silnika QG16D. Utrata mocy, niestabilna praca na biegu jałowym. Oznacza to, że nadszedł czas na wymianę paska rozrządu, który jest rozciągnięty. Pływające obroty. Oznacza to, że przepustnica jest zatkana i konieczne jest jej wyczyszczenie. Spożywanie oleju silnikowego. Warto sprawdzić obecność kropelek i wyrzucić pierścienie olejowe. Gwizdanie paska generatora, który należy wymienić. Jak widać, silnik nie ma globalnych problemów, a zatem można go uznać za niezawodną jednostkę napędową. Podsumowanie. Silniki QG16D są dość niezawodne i mają duże zasoby użytkowe. Serwisowanie jednostki napędowej powinno odbywać się co 15 000 km, ale doświadczeni kierowcy zalecają po 10 000 km. Usterki występują, ale są nieznaczne.